Demet postanowiła opowiedzieć o jednym z najważniejszych i najbardziej skomplikowanych okresów w swoim życiu. Od siedmiu lat była żoną Emila, który pracował w branży budowlanej. Jako gospodyni domowa, Demet spędzała dni w domu, podczas gdy Emil wyruszał na budowy, nigdy nie mając stałego miejsca pracy. Ich życie opierało się na tym, gdzie tylko mogli znaleźć zlecenie, tam biegli, by zarobić na chleb. Emil często korzystał z pomocy swojego bliskiego przyjaciela, Adama, który od lat krzątał się w branży budowlanej. Demet nie znała go zbyt dobrze, ponieważ rzadko odwiedzał ich dom. Jednak w ostatnim roku, gdy zleceń zaczęło ubywać, Adam zaczął częściej wpadać w odwiedziny. Zasiadał z nimi przy stole, rozmawiali, a Emil i Adam planowali nowe projekty. Emil miał w sobie coś z typowego kawosza. Kiedy nie miał pracy, spędzał godziny w pobliskiej kawiarni, gdzie pił kawę i rozmawiał z innymi. Adam natomiast nie przepadał za kawą. Demet dowiedziała się o tym podczas ich pierwszych rozmów. Kiedy przychodził do ich domu, zawsze wybierał herbatę, a w międzyczasie dzielił się swoimi myślami i refleksjami. Dzięki tym różnicom miała okazję lepiej go poznać. Adam emanował dojrzałością, jaką posiadają tylko niektórzy ludzie. Potrafił rozmawiać w sposób przemyślany, nie forsując przy tym swoich poglądów. Demet ceniła sobie te rozmowy, które były dla niej odskocznią od codziennych obowiązków. Czasami, gdy Emil był zajęty, ona i Adam spędzali czas na wspólnych rozmowach, które stawały się coraz bardziej osobiste. Pewnego wieczoru, gdy Emil wyszedł do kawiarni, Adam został na dłużej. Siedzieli w kuchni, a Demet parzyła herbatę. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonego napoju, a światło lampy dawało przytulną atmosferę. Adam opowiadał o swoich doświadczeniach w pracy, a Demet słuchała z zainteresowaniem. Czuła, że ich rozmowy stają się coraz bardziej intymne, a ona zaczyna dostrzegać w Adamie coś więcej niż tylko przyjaciela męża. Wiesz, czasami myślę, że życie budowlane to nie tylko praca, ale też sztuka, powiedział Adam, patrząc jej w oczy. Każdy projekt to jak budowanie relacji. Musisz wiedzieć, co jest najważniejsze, aby wszystko się udało. Demet uśmiechnęła się, czując, że te słowa dotykają jej serca. Masz rację. W życiu też trzeba budować, ale czasami czuję, że brakuje mi tej sztuki w codzienności. Adam skinął głową, a ich spojrzenia się spotkały. W tej chwili Demet poczuła, że między nimi jest coś szczególnego, coś, co wykracza poza zwykłą przyjaźń. Atmosfera w kuchni stała się gęstsza, a cisza, która nastała, była pełna napięcia.
Kiedy Emil wrócił do domu, Demet i Adam szybko wrócili do normalności, ale w ich sercach coś się zmieniło. Od tego dnia ich relacja nabrała nowego wymiaru, a Demet zaczęła dostrzegać Adama w zupełnie innym świetle. Demet czuła się nieco przytłoczona. Jej małżeństwo z Emilem nie było złe, ale z czasem stało się monotonne. Wszystko w ich życiu było uporządkowane, a wręcz zbyt uporządkowane. W tej rutynie zaczęła dostrzegać, że nieświadomie otworzyła się na inne możliwości. Pewnego dnia, gdy usiadła w kuchni, usłyszała dzwonek do drzwi. Początkowo pomyślała, że to Emil wraca do domu, ale kiedy otworzyła drzwi, zobaczyła Adama. Cześć, jest Emil w domu? Zapytał z uśmiechem na twarzy. Nie, wyszedł na kawę, odpowiedziała, czując nagły przypływ emocji. Może chcesz wejść? Adam przez chwilę stał w drzwiach, a Demet poczuła, jak w powietrzu zawisło napięcie. Przepraszam, że tak staję w progu. Wejdź, nie stój na zewnątrz, powiedziała, robiąc krok w stronę salonu. Weszli do środka, a Demet zaproponowała, że przygotuje kawę. Trochę to potrwa, ale mogę zrobić ci kawę, jeśli chcesz, dodała, starając się nie myśleć o tym, co może się wydarzyć. Pewnie, chętnie wypiję średnią kawę, odpowiedział Adam, a jego uśmiech sprawił, że serce Demet zabiło mocniej. W kuchni, podczas przygotowywania napoju, rozmawiali o pracy i codziennych sprawach. Tematy były lekkie, ale z każdą chwilą rozmowa stawała się coraz bardziej osobista. Demet czuła, jak ich więź się zacieśnia, a atmosfera w pomieszczeniu staje się gęstsza. Kiedy postawiła na stole filiżankę z kawą, w powietrzu zapanowała inna cisza. Adam spojrzał na nią, a ona poczuła, jak w jej wnętrzu narasta dziwne napięcie. Czasami myślę, że życie to nie tylko rutyna, ale też sztuka, powiedział Adam, a jego oczy były pełne emocji. Masz rację, odpowiedziała, czując, że te słowa dotykają jej serca. Czasami brakuje mi tej sztuki w codzienności. Ich spojrzenia się spotkały, a Demet poczuła, że między nimi jest coś więcej niż tylko przyjaźń. W tej chwili zrozumiała, że ich relacja zaczyna nabierać nowego wymiaru, a ona zaczyna dostrzegać w Adamie coś, co wcześniej umykało jej uwadze. Kiedy Emil wrócił do domu, Demet i Adam szybko wrócili do normalności, ale w ich sercach coś się zmieniło. Od tego dnia ich relacja zyskała nowy blask, a Demet zaczęła widzieć Adama w zupełnie innym świetle. Adam odłożył pustą filiżankę na stół, a Demet poczuła, jak ich spojrzenia się spotykają.
Zawahała się przez chwilę, nie wiedząc, co opowiedzieć. W powietrzu unosiło się napięcie, a ona miała wrażenie, że coś się zmienia. Czasami trudno jest wyrazić to, co czujemy, pomyślała, czując, jak serce bije jej szybciej. W tej chwili Adam zbliżył się do niej, a Demet poczuła, jakby otworzyło się okno w jej duszy, wpuszczając świeże powietrze. To, co czuła, przypominało pierwsze krople deszczu padające na wyschniętą ziemię. Czas zdawał się zatrzymać, a ona czuła, że coś w niej się zmienia. Każdy ruch Adama był jak melodia, czasami delikatna, czasami intensywna. Wewnątrz niej wszystkie dotychczasowe milczenia przekształciły się w niewypowiedziany język. Czuję się, jakbym nigdy wcześniej nie była tak żywa, pomyślała, a w jej sercu zagościła lekkość, jakby ciężar, który nosiła przez lata, nagle zniknął. Wzięła głęboki oddech, czując, jak wypełnia ją spokój, którego dawno nie doświadczała. Po wyjściu Adama do mieszkania wkradła się cisza. Demet zaczęła przyglądać się rzeczom, na które wcześniej nie zwracała uwagi. Spojrzała na kwiaty przy oknie kuchennym, które delikatnie kołysały się na wietrze, oraz na zasłony na balkonie, które tańczyły w rytm podmuchów. Myśli o rozmowie z Adamem wciąż krążyły w jej głowie, a wspomnienia tych chwil były jak echo, które nie chciało zniknąć. Może to jest ten moment, w którym wszystko się zmienia, pomyślała, zerkając na zegar. Czas płynął, ale ona czuła, że coś w niej się zbudziło. To uczucie było nowe, ekscytujące, a jednocześnie przerażające. Demet wiedziała, że ich relacja nabrała nowego znaczenia, a ona sama zaczęła dostrzegać w Adamie coś, co wcześniej umykało jej uwadze. W miarę upływu dni ich spotkania stawały się coraz częstsze. Rozmawiali o wszystkim i o niczym, a każda chwila spędzona razem była dla Demet jak odkrywanie nowego świata. Ich rozmowy stawały się coraz bardziej intymne, a Demet czuła, jak ich więź się zacieśnia. Czasami, gdy Adam patrzył na nią, miała wrażenie, że widzi ją w zupełnie nowym świetle. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na balkonie, Demet spojrzała na Adama, a ich oczy znów się spotkały. Czasami myślę, że życie to nie tylko rutyna, ale też sztuka, powiedział, a jego głos był ciepły i pełen emocji. Demet poczuła, jak jej serce zabiło mocniej. Masz rację, odpowiedziała, czując, że te słowa dotykają jej duszy. Czasami brakuje mi tej sztuki w codzienności. Ich rozmowa trwała, a w powietrzu unosiła się atmosfera bliskości. Demet czuła, że to, co między nimi się rodzi, jest czymś wyjątkowym. W tej chwili zrozumiała, że ich relacja zaczyna nabierać nowego wymiaru, a ona zaczyna dostrzegać w Adamie coś, co wcześniej umykało jej uwadze.
Kiedy Emre wszedł do mieszkania, Demet starała się zachować spokój. Zapytała go, jak minął dzień, czy w kawiarni, gdzie pracował, wszystko w porządku. Sama była zajęta domowymi obowiązkami, ale w jej wnętrzu tliła się emocja, której nie potrafiła wyrazić. Czuła, jakby w małym, skrytym ogrodzie zasadziła kwiat, który powoli zaczynał kiełkować, a ona z zapartym tchem obserwowała jego rozwój. Od tamtej pory Azad, przyjaciel Demet, zaczął odwiedzać ją coraz częściej. Z każdym spotkaniem, które miało miejsce w jej przytulnym mieszkaniu w Poznaniu, Demet nieświadomie czekała na jego przybycie. Jej dom stał się dla niej nie tylko przestrzenią do życia, ale także miejscem, w którym odkrywała swoje uczucia. Kilka dni później, gdy zapukał do drzwi, serce Demet zabiło mocniej. Sprawdziła, czy wszystko wygląda dobrze, zanim otworzyła. Cześć, Emre. Przywitała go z uśmiechem, próbując ukryć swoje emocje. Jak tam w kawiarni? Wszystko w porządku, trochę pracy, ale daję radę, odpowiedział, wchodząc do środka. Co słychać u ciebie? Też w porządku, zajmuję się domem, odparła, czując, jak napięcie w niej rośnie. Chcesz coś do picia? Nie, dzięki. Chciałem tylko na chwilę wpaść, powiedział, siadając na kanapie. Demet usiadła obok niego, a w powietrzu unosiła się atmosfera bliskości. Rozmawiali o codziennych sprawach, ale w ich rozmowie było coś więcej. Demet czuła, jak w niej narasta dziwne napięcie, jakby każda wypowiedziana przez nich fraza była kroplą, która rozpryskuje się na powierzchni spokojnego jeziora. W miarę jak ich rozmowa się rozwijała, Demet zauważyła, że wszystkie jej zmartwienia i lęki zaczynają znikać. Zamiast tego w ich miejsce pojawiała się nowa, spokojna energia. Jej serce biło w równym rytmie, a ona sama czuła się coraz bardziej zrelaksowana w jego towarzystwie. Czasami myślę, że życie to nie tylko rutyna, ale też sztuka, powiedział Emre, patrząc jej głęboko w oczy. Demet poczuła, jak te słowa przenikają ją do głębi. Masz rację, odpowiedziała, czując, że te chwile są dla niej niezwykle ważne. Ich rozmowa trwała, a Demet zaczęła dostrzegać w Emre coś, co wcześniej umykało jej uwadze. To, co między nimi się rodziło, było czymś wyjątkowym, a ona z każdym dniem coraz bardziej to odczuwała. Demet siedziała w swoim ulubionym fotelu, otulona ciepłym kocem, kiedy do jej mieszkania zapukał Emre.
Serce zabiło jej mocniej, a w głowie pojawiły się myśli o tym, jak bardzo czekała na ten moment. Ostatnie dni były dla niej pełne refleksji i emocji, a wizja spotkania z nim napełniała ją radością. Cześć, Emre. Przywitała go z uśmiechem, starając się ukryć ekscytację. Jak tam w kawiarni? Nie, dzięki. Chciałem tylko na chwilę wpaść, powiedział, siadając na kanapie. Demet usiadła obok niego, a ich bliskość była niemal namacalna. Rozmawiali o codziennych sprawach, ale w ich rozmowie było coś więcej, coś, co sprawiało, że czas stawał w miejscu. Kilka dni później Demet postanowiła wybrać się na spacer po Krakowie. Ulice były pełne życia, a zapach świeżo parzonej kawy unosił się w powietrzu. W pewnym momencie, podczas przechadzki wzdłuż Wisły, zauważyła, że myśli o Emre stają się coraz bardziej intensywne. Jej serce biło szybciej na myśl o nim, a wspomnienia ich rozmów sprawiały, że czuła się lekko i radośnie. Czasami najdrobniejsze rzeczy potrafią zmienić nasze życie, pomyślała, zatrzymując się na chwilę, by podziwiać widok na Wawel. Woda w rzece odbijała promienie słońca, a ona poczuła, jakby w jej sercu coś się zmieniało. Kiedy wróciła do domu, postanowiła napisać do Emre. Cześć, mam ochotę na kawę. Może wpadniesz do mnie jutro. Napisała, czując, jak ekscytacja narasta w jej wnętrzu. Odpowiedź przyszła szybko, jasne, z przyjemnością. O której? Następnego dnia, gdy Emre znów zapukał do jej drzwi, Demet czuła, że to spotkanie będzie inne. Otworzyła drzwi, a on stanął przed nią z uśmiechem, trzymając w ręku mały bukiet kwiatów. Dla ciebie, powiedział, wręczając jej kwiaty. Demet poczuła, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Dziękuję, są piękne. Odparła, wdychając ich zapach. Wprowadziła go do środka, a atmosfera w pokoju była pełna napięcia i oczekiwania. Co słychać? Zapytał, siadając na kanapie. Demet usiadła obok niego, a ich spojrzenia spotkały się na dłużej. W powietrzu unosiła się niewypowiedziana chemia, która sprawiała, że serce Demet biło szybciej. Myślałam o tym, jak wiele się zmieniło w moim życiu od czasu, gdy się poznaliśmy, powiedziała, a jej głos drżał lekko. Czasami najdrobniejsze rzeczy potrafią zmienić nasze życie. Zgadza się. Czasami wystarczy tylko jeden moment, by wszystko się zmieniło, odpowiedział Emre, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tej chwili Demet poczuła, że ich relacja wkrótce wejdzie na nowy poziom. W miarę jak rozmawiali, Demet zdała sobie sprawę, że uczucia, które w sobie nosiła, zaczynają się ujawniać. Były jak rzeka, która naturalnie znajduje swoje koryto.
W końcu, po dłuższej chwili, Emre zbliżył się do niej, a ich usta spotkały się w delikatnym pocałunku. To było jak spełnienie marzenia, które nosiła w sobie od dłuższego czasu. Kiedy ich usta się rozdzieliły, Demet poczuła, jak ciężar, który nosiła w sobie, znika. Zamiast tego pojawiła się lekkość, która wypełniła jej serce. Czasami najdrobniejsze rzeczy potrafią zmienić nasze życie, pomyślała, a w jej sercu zagościła nadzieja na przyszłość. W kolejnych dniach Demet i Emre spędzali ze sobą coraz więcej czasu. Ich relacja rozwijała się, a oni odkrywali siebie nawzajem w nowych, pięknych aspektach. Demet obiecała sobie, że nie pozwoli, aby codzienna rutyna przyćmiła te małe, piękne chwile, które sprawiały, że życie stawało się wyjątkowe. Czasami trzeba się zatrzymać, wziąć głęboki oddech i docenić małe rzeczy, powiedziała pewnego dnia, patrząc na Emre, który uśmiechał się do niej z czułością. Masz rację. Życie jest pełne niespodzianek, wystarczy tylko otworzyć oczy, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały, pełne zrozumienia i bliskości. Demet wiedziała, że to dopiero początek ich wspólnej drogi. Obiecała sobie, że będzie pielęgnować te uczucia, które zaczęły się rozwijać między nimi i nie pozwoli, aby cokolwiek je zniszczyło. I tak, z każdym dniem ich relacja stawała się coraz silniejsza, a Demet czuła, że życie w końcu nabrało sensu. W sercu nosiła nadzieję, że to, co zaczęło się jako przyjaźń, przerodzi się w coś piękniejszego i trwalszego. Demet i Emre spędzali coraz więcej czasu razem, odkrywając uroki Warszawy. Ich ulubionym miejscem stała się mała kawiarnia w dzielnicy Praga, gdzie aromat świeżo parzonej kawy mieszał się z zapachem pieczonych ciast. Często siadywali przy oknie, obserwując przechodniów, a ich rozmowy były pełne śmiechu i wzajemnego zrozumienia. Pewnego popołudnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Demet spojrzała na Emre, który z pasją opowiadał o swoich marzeniach. Jego oczy błyszczały, a uśmiech był zaraźliwy. Wiesz, zawsze marzyłem o podróży do Tatr. Chciałbym zobaczyć te góry na własne oczy, poczuć ich majestat, powiedział, a Demet poczuła, jak jej serce bije szybciej na myśl o wspólnych przygodach. To brzmi wspaniale. Może powinniśmy zorganizować taką wyprawę? Zaproponowała, a w jej głosie słychać było ekscytację. Emre spojrzał na nią z zaskoczeniem, a potem uśmiechnął się szeroko. To świetny pomysł. Wyobrażam sobie nas wędrujących po szlakach, podziwiających widoki. To mogłoby być coś niesamowitego, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały, pełne obietnic i marzeń.
Z każdym dniem ich relacja stawała się coraz głębsza. Demet zaczęła dostrzegać w Emre nie tylko przyjaciela, ale także osobę, z którą chciałaby dzielić swoje życie. Wspólne chwile były dla niej jak oddech świeżego powietrza, a każda rozmowa z nim niosła ze sobą nowe odkrycia. Pewnego wieczoru, gdy spacerowali po starym mieście, Demet zatrzymała się przy jednym z urokliwych zaułków. Zobacz, jak pięknie to miejsce wygląda o zachodzie słońca, powiedziała, wskazując na kolorowe kamienice, które mieniły się w blasku ostatnich promieni słońca. Emre zbliżył się do niej, a ich ramiona przypadkowo się zetknęły. Tak, to naprawdę magiczne, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały. W powietrzu czuć było napięcie, które narastało z każdą chwilą. Demet poczuła, jak serce jej bije mocniej, a Emre, jakby wyczuwając to, zbliżył się jeszcze bardziej. Czasami myślę, że to, co czuję, jest czymś więcej niż tylko przyjaźnią, powiedział nagle, a Demet zamarła. Jej serce zabiło jeszcze mocniej, a w głowie zaczęły kłębić się myśli. Ja też tak czuję, odpowiedziała cicho, a w jej głosie słychać było drżenie. Emre uśmiechnął się, a ich dłonie przypadkowo się spotkały, tworząc delikatny most między nimi. Może powinniśmy dać sobie szansę? Zaproponował, a Demet poczuła, jak wypełnia ją fala ciepła. Tak, chciałabym tego, odpowiedziała, a ich dłonie złączyły się na chwilę, jakby potwierdzając nową rzeczywistość, która właśnie się zrodziła. W miarę jak dni mijały, ich relacja stawała się coraz bardziej intensywna. Demet zaczęła dostrzegać w Emre nie tylko przyjaciela, ale także osobę, z którą chciałaby dzielić swoje życie. Każdy wspólny moment był dla niej jak skarb, a ona postanowiła pielęgnować te uczucia, które zaczęły się rozwijać między nimi. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Demet i Emre spotykali się w swojej ulubionej kawiarni, gdzie atmosfera była zawsze przyjemna, a zapach świeżo parzonej kawy unosił się w powietrzu. Siedząc przy oknie, obserwowali przechodniów, a ich rozmowy z czasem stawały się coraz bardziej osobiste. Opowiadali sobie o codziennych sprawach, dzielili się marzeniami i obawami. Demet czuła, jak ich więź się zacieśnia, a każda chwila spędzona razem stawała się dla niej coraz bardziej cenna. Pewnego dnia, podczas rozmowy, Demet zauważyła, jak Emre z pasją opowiada o swoich marzeniach. Jego oczy błyszczały, a uśmiech był zaraźliwy. To sprawiło, że zaczęła go postrzegać w zupełnie nowym świetle. Wiesz, zawsze marzyłem o podróży do Tatr. Chciałbym zobaczyć te góry na własne oczy, poczuć ich majestat, powiedział, a Demet poczuła, jak jej serce bije szybciej na myśl o wspólnych przygodach.
Zainspirowana jego słowami, Demet zaproponowała wspólną podróż. To brzmi wspaniale. Może powinniśmy zorganizować taką wyprawę? Zapytała, a w jej głosie słychać było ekscytację. Emre spojrzał na nią z zaskoczeniem, a potem uśmiechnął się szeroko. To świetny pomysł. Wyobrażam sobie nas wędrujących po szlakach, podziwiających widoki. To mogłoby być coś niesamowitego, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały, pełne obietnic i marzeń. W miarę upływu dni ich relacja stawała się coraz głębsza. Demet zaczęła dostrzegać w Emre nie tylko przyjaciela, ale także osobę, z którą chciałaby dzielić swoje życie. Każda wspólna chwila była dla niej jak oddech świeżego powietrza, a każda rozmowa niosła ze sobą nowe odkrycia. Wspólne spacery po Warszawie, w których odkrywali uroki miasta, tylko umacniały ich więź. Pewnego wieczoru, spacerując po Starym Mieście, Demet zatrzymała się przy jednym z urokliwych zaułków. Zobacz, jak pięknie to miejsce wygląda o zachodzie słońca, powiedziała, wskazując na kolorowe kamienice, które mieniły się w blasku ostatnich promieni słońca. Emre zbliżył się do niej, a ich ramiona przypadkowo się zetknęły, co wywołało w Demet falę emocji. Tak, to naprawdę magiczne, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały. W powietrzu czuć było napięcie, które narastało z każdą chwilą. Demet poczuła, jak serce jej bije mocniej, a Emre, jakby wyczuwając to, zbliżył się jeszcze bardziej. Czasami myślę, że to, co czuję, jest czymś więcej niż tylko przyjaźnią, powiedział nagle, a Demet zamarła, czując, że to, co mówi, jest prawdą. Ja też tak czuję, odpowiedziała cicho, a w jej głosie słychać było drżenie. Emre uśmiechnął się, a ich dłonie przypadkowo się spotkały, tworząc delikatny most między nimi. Może powinniśmy dać sobie szansę? Zaproponował, a Demet poczuła, jak wypełnia ją fala ciepła. Tak, chciałabym tego, odpowiedziała, a ich dłonie złączyły się na chwilę, jakby potwierdzając nową rzeczywistość, która właśnie się zrodziła. W miarę jak dni mijały, ich relacja stawała się coraz bardziej intensywna. Demet postanowiła pielęgnować uczucia, które zaczęły się rozwijać między nimi. Każdy wspólny moment był dla niej jak skarb, a ona czuła, że życie w końcu nabrało sensu. W sercu nosiła nadzieję, że to, co zaczęło się jako przyjaźń, przerodzi się w coś piękniejszego i trwalszego. Subskrybuj kanał, czeka.